Przystanek przy UKSW, czyli to, co studenci lubią najbardziej. Droga przez las, długa i męcząca, ale za to jaka odprężająca. Podążamy nią codziennie, by rozwijać swoje pasje. Instytut Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa to jedyny w Polsce kierunek o profilu teologiczno-kulturowym. Dobra atmosfera, ciekawe przedmioty, fajni wykładowcy, którzy mówią nam, czym jest dziennikarstwo. Tak w jednym zdaniu można określić to, co dzieje się na uczelni.
Nasi studenci dowiadują się i wiedzą, że dziennikarstwo to nie tylko zawód i praca zarobkowa, komercyjna, ale to przede wszystkim szczególnego rodzaju misja, powołanie, służba.
Dla ludzi wierzących studia dziennikarstwa na tej uczelni, na tym wydziale mogą być dużym bogactwem, bo na komunikację i na media patrzymy przez pryzmat doskonałego komunikatora, którym jest Jezus z Nazaretu, który jest źródłem piękna, prawdy i dobra. I to wzbogacenie o te bogactwa może być dużym, dużym plusem dla studiujących.
Ale jak się okazuje, jest więcej takich plusów.
Te studia są wszechstronne i powierzchowne, to jest ich zaleta, dlatego że tutaj się mieści właściwie wszystko, najrozmaitsze tematy polityczne, ekonomiczne, prawne, socjologiczne, a także teologiczne. I takie połączenie tego wszystkiego daje właśnie wyjątkowość tych studiów w skali nie tylko Warszawy i Polski, ale w skali globalnej. Nie ma takich drugich studiów na świecie.
Nie ma takich drugich studiów i nie ma tak kompetentnych pracowników. Absolwenci UKSW są wysoko cenieni w świecie medialnym i łatwo znajdują pracę.
Są zatrudniani bardzo chętnie. Mam takie wrażenie dzisiaj. I to proszę sobie wyobrazić w takich działach jak marketing w różnych firmach, jak public relations, jak reklama. Dlatego, że pracodawca wie, że ten człowiek, który ukończył Uniwersytet Wyszyńskiego, może nie spotkał się z wielkimi osiągnięciami współczesnej techniki telewizyjnej czy jakiejś innej. Ale on wie, że ten człowiek w bardzo szybkim tempie właśnie na tych swoich podstawach może mu stworzyć solidną, rzetelną, podkreślam znaczenie tych dwóch przymiotników, komórkę, czy public relations, czy reklamy.
Telewizja, radio, prasa, reklama to nasze pasje, ale mamy wiele innych zainteresowań, które z powodzeniem przekładamy na umiejętności zawodowe.
Jestem Michał Korejba z Crowd Management. Studiuję na IEMiDzie, dobrze mi tam idzie.
Prywatnie zwariowani i rozrywkowi, na uczelni ambitni i zaangażowani, w przerwach głodni
Karolina Łach, reporterka w internetowym Radiu Polska Live, studentka Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa.
i pomocni.
Nazywam się Gosia Koroblewska, interesuję się misjami i Afryką. 3 miesiące w tym roku spędziłam w Ugandzie, pracując z dziećmi ulicy. Teraz mam zamiar założyć fundację ze znajomymi, która nazywać się będzie Usłyszeć Afrykę. Mam nadzieję, że o niej usłyszycie. Jestem studentką Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa na UKSW.
Nazywam się Irina Czajka. Jestem animatorką ruchu Światło Życie i dziennikarką miesięcznika Czas. Studiuję na Instytucie Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa.
Czekajcie, ja wam pomogę. Halo, słyszysz mnie? Jak ona na imię? Monika, tak? Monika, czy słyszysz mnie? Halo, Monika. Beata Kozakiewicz, jestem ratownikiem ZHP, harcerką. To jest moja pasja. Jestem studentką Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa.
Zarażamy pasją.
Paweł Daniluk, trenuję sztuki walki, jestem z UKSW, Dziennikarstwo.
Cześć, mam na imię Asia Pyszna, moją pasją jest fotografia. Jestem studentką Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa.
Nazywam się Karol Wiśniewski, jestem byłym zawodnikiem klubu KS Piaseczno, jestem pasjonatem piłki nożnej, kibicuję drużynie FC Barcelona, no jak i dobremu futbolowi. Jestem także studentem Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa.
A co o pasjach mówią nasi wykładowcy?
Dobre są pasje, ważne są pasje, one też pomagają w tym, żeby później mocniej zaangażować się i twórczo w pracę, w studia, w dziennikarstwo. Ja osobiście bardzo lubię chodzić po górach, lubię jeździć na nartach, lubię słuchać jazzu, lubię rozmawiać o życiu.
W wolnych chwilach lubię gotować, majsterkować, oglądać dobre filmy na DVD, jeździć na rowerze. Od czasu do czasu piszę wiersze i gram podczas jam session bluesowych i jazzowych w Otwocku.
Moja pasja podstawowa to jest publicystyka. Ja dlatego jestem na IEMiDzie, bo ja uważam się za publicystę.
Bardzo lubię chodzić po górach i nadal chodzę po Tatrach. Ciągle lubię włazić na rysy.
Idąc w ślad za wykładowcami także pniemy się do góry i wcześniej zaczynamy praktyki, a nawet pracę. Angażujemy się w życie studenckie i rozwijamy swoje zainteresowania, bo pracodawcy czekają właśnie na takich ludzi jak my. Monika Baran, obecnie dziennikarka telewizji Polsat News, wcześniej dziennikarka i prezenterka radia RSC. Oprócz tego starosta roku i prezes Koła Naukowego Dziennikarstwa, ale najważniejsze studentka Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa. Zapraszam wszystkich bardzo gorąco.
Michał Kosecki, student Instytutu Edukacji Medialnej i Dziennikarstwa, redaktor naczelny Obserwatora.
Jestem Magda Olczak. Jestem studentką IEMiD-u, a moją pasją zawsze było pisanie. No i oczywiście sport. A że było pisanie, to trafiłam do gazety. Jesteśmy teraz w redakcji Polska The Times, gdzie zdarza mi się jakiś czasem tekst napisać.
Co wyróżnia dziennikarzy po naszym kierunku? Słyszeliście coś o hienach dziennikarskich bezwzględnych i pozbawionych etyki? Posłuchajcie tego.
Do miasta obok zrealizuj plan. Moje pragnienia niosą radość, w pokoju wtedy trwam. Więc nie czekaj, gościu, talent łap i graj. Nazywam się Karolina Podhajna. Jestem studentką Instytutu Dziennikarstwa i Edukacji Medialnej na UKSW.
Jesteśmy zadowoleni i dumni. Dołącz do nas i pokaż światu swoje pasje. Więcej informacji o wydziale i kierunku na oficjalnych stronach uczelni.
Warto studiować w naszym uniwersytecie kardynała Stefana Wyszyńskiego. Do zobaczenia więc w nowym roku akademickim. Pa!